Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy, Klub Książki. Przechodzimy do dzisiaj rozdziału 10. Już go otwieram. Idealizacja, moi drodzy. Istnieje myśląca substancja, której jesteś centralnym punktem i dodatkowo masz zdolność myślenia, a myśli pierwotnej substancji mają moc sprawczą. Cokolwiek powstaje w jej umyśle i jest w nim przechowywane w postaci idei, musi zaistnieć w tak zwanej materialnej formie. A koncepcja istniejąca pierwotnej substancji jest rzeczywistością, jest realną rzeczą, bez względu na to, czy przybrała już formę widoczną dla oka śmiertelnika, czy nie. Jest to fakt, który musi zrozumieć. Rzecz, która istnieje w myślącej substancji, jest prawdziwa. Jest rzeczą, bytem, nawet jeśli jej nie widać. Wewnętrznie przyjmujesz taką formę, jak o sobie myślisz. Otaczasz się niewidzialnymi formami rzeczy, z którymi kojarzysz siebie w myślach. Jeśli pragniesz czegoś, wyobraź to sobie dokładnie i kultywuj ten obraz w swoich myślach, aż przybierze wyraźną formę. A jeżeli twoje działania nie oddalają cię od Boga, to rzecz przyjdzie do ciebie w rzeczywistej formie. Musi się tak zdarzyć, ponieważ takie jest prawo, zgodnie z którym działa wszechświat. Nie buduj w swoim umyśle obrazów, w których jesteś nękany chorobą. Stwórz wyobrażenie zdrowia. Stwórz mentalny obraz siebie pełnego energii i sił witalnych, całkowicie zdrowego. Odwzoruj go swojej kreatywnej inteligencji. A jeśli twoje praktyki nie kłócą się z prawami, które rządzą budową twojego organizmu, stworzony przez ciebie obraz mentalny znajdzie odbicie w twoim ciele. Jest to pewnik zagwarantowany przez prawo natury. Stwórz mentalny, jakim chcesz być i wyznacz sobie cel tak bliski ideału, jak tylko pozwoli na to twoja wyobraźnia. Dla zilustrowania posłużę się przykładem. Jeżeli młody student prawa pragnie stać się wspaniały, niech stworzy obraz siebie, przybierając odpowiedni punkt widzenia, poświęcając oraz utożsamiając się tak, jak wcześniej opisałem. Jako wybitnego prawnika, prezentującego swoją sprawę z niedoścignioną elokwencją przed sędzią i ławą przysięgłych, dysponującego nieograniczoną prawdą, wiedzą i mądrością. Niech wyobrazi sobie siebie jako znakomitego prawnika w każdej możliwej sytuacji. Nawet będąc wciąż studentem, w żadnym razie nie wolno mu zapomnieć ani porzucić obrazu siebie jako doskonałego prawnika. Z czasem, gdy obraz mentalny staje się bardziej wyraźny i dla niego zwyczajny, moce sprawcze, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, zaczynają działać. Wyobrażenie zaczyna się przejawiać w jego osobie, a wszystkie niezbędne atrybuty napływają do niego ze środowiska. Zaczyna stawać się swoim wyobrażeniem, a Bóg mu sprzyja.
Nic nie może powstrzymać go przed zostaniem tym, kim pragnie być. Ogólnie rzecz ujmując, w ten sam sposób student muzyki wyobraża sobie siebie wykonującego harmonijne utwory muzyczne, zachwycające szeroką publiczność. Aktor tworzy najwyższe wyobrażenia w odniesieniu do swojej sztuki, a następnie odnosi je do własnej osoby. Farmer i mechanik robią dokładnie to samo. Wyznacz sobie ideał, którego pragniesz się stać, zastanów się dobrze i bądź pewny, że dokonujesz właściwych wyborów, czyli takich, które w ogólnym rozrachunku przyniosą ci najwięcej korzyści. Nie poświęcaj zbyt dużo uwagi radom i sugestiom, których udzielają ci ludzie w twoim otoczeniu. Nikt bowiem nie wie lepiej niż ty sam, co będzie dla ciebie najlepsze. Posłuchaj tego, co inni mają do powiedzenia, jednak zawsze wyciągaj swoje wnioski. Nie pozwól innym decydować za ciebie, kim masz się stać. Bądź tym, kim czujesz, że chcesz być. Nie pozwól się zwieść fałszywemu poczuciu obowiązku. Nie jesteś nic winien tym, którzy nie chcą, byś w pełni wykorzystał swoje możliwości. Bądź ze sobą szczery, a wtedy nie ma możliwości, byś był fałszywy wobec jakiejkolwiek innej osoby. Kiedy zdecydujesz już, kim chcesz być, stwórz jak najdoskonalszy obraz, na jaki pozwoli ci twoja wyobraźnia, a następnie przekształć to wyobrażenie w obraz mentalny. Przechowuj go w swoim umyśle jako fakt, jako rzeczywistą prawdę o samym sobie i uwierz w nią. Bądź głuchy na wszelkie niezgodne z nią sugestie. Nie przejmuj się, jeśli ludzie nazwą cię głupcem lub marzycielem. Pielęgnuj marzenia. Pamiętaj, że Bonaparte, na wpół zagłodzony porucznik, zawsze widział siebie jako generała wojsk i władcę Francji i stał się w rzeczywistości tym, kim był w swoim umyśle. Tak samo będzie z tobą. Zastosuj się sumiennie do wszystkich zaleceń opisanych w poprzednich rozdziałach. Postępuj zgodnie z radami zawartymi w kolejnych, a staniesz się tym, kim chcesz. Piękne, moi drodzy, prawda? Rozdział 10, idealizacja. No bo zobaczcie, ten rozdział tak naprawdę właśnie koncentruje się na tej mocy wyobraźni, mocy właśnie myśli. My ciągle, moi drodzy, my ciągle tworzymy jakieś myśli, ciągle do nas przychodzą, bo te myśli są właśnie tym narzędziem, które tworzy tą naszą rzeczywistość. I właśnie tu ten Wattles, autor tej książki, Dokładnie przekonuje, że istnieje Bóg, którego my jesteśmy częścią, moi drodzy, tak? I który odpowiada na nasze myśli, tak? I gdy tworzysz właśnie taki obraz jasny, żywy, taki pełen wiary, no to ta rzeczywistość wokół ciebie, ta rzeczywistość materialna, mój drogi, moja droga, tak naprawdę musi się do tego dopasować, tak? Zobaczcie, najważniejsze takie przesłanie z tego dzisiejszego rozdziału 10 to, że człowiek staje się tym, co o sobie myśli. Dokładnie. Człowiek staje się tym, co o sobie myśli. Tak jest, prawda? Dlatego, moi drodzy, należy zbudować taki obraz siebie, takiego samego siebie, takiego, wiecie, zdrowego, silnego, takiego mądrego człowieka, utalentowanego. I ten obraz jeszcze, moi drodzy, trzeba cały czas podtrzymywać, bez względu na te okoliczności, które się wydarzą, a będą się, moi drodzy, bo ja to już wiem, jak sobie stworzyłam swój obraz tej idealnej Małgosi, Małgorzaty, to, moi drodzy, pojawiają się przeciwności, naprawdę, i to ogromne, duże i trzeba teraz potrafić z tym walczyć, stawić temu właśnie czoła, nie dać się i cały czas miejcie ten obraz tej wspaniałej osoby, tej osoby, którą chcecie zostać przed sobą i nie patrzcie naprawdę na te różne porażki, przeciwności tego świata, które się zdarzą, wydarzą i tak dalej. A nawet jak się wydarzą, to chwilę posiedź w spokoju, w milczeniu, przeanalizuj, podnieś się i naprawdę, bo warto, moi drodzy. Zobaczcie, tak jak tutaj właśnie dzisiaj czytałam te przykłady, tak? Przykłady były tego studenta prawa, tak? Czy tego muzyka. To właśnie pokazują, że każdy, bez względu na profesję, moi drodzy, może realizować najwyższy ten potencjał, bo w każdym drzemie ta iskra tego potencjału. I jeśli właśnie tylko wiernie pielęgnujesz ten swój wewnętrzny obraz, tak, no to wtedy wszystko będzie się dobrze układało i będzie wzrastała. Co jeszcze? Może już takie króciutkie, moi drodzy, podsumowanie. Wyobraź sobie właśnie, że ta twoja myśl jest tak jak takie ziarna. Każde z tych ziaren ma oczywiście taką moc zakiełkowania i zmienić twoje całe życie, tak? Bo właśnie w tym rozdziale ten właśnie autor mówi nam coś takiego, no niezwykle, można powiedzieć, prostego, a zarazem coś takiego wielkiego, tak? Że wszystko zaczyna się w tobie wewnątrz. I jeśli potrafisz właśnie sobie dokładnie coś wyobrazić i jeszcze uwierzysz w to z całego serca, to na pewno dostaniesz odpowiedź, tak? I nie musisz czekać tak naprawdę, aż nie wiem, aż świat cię rozpozna tak naprawdę, nie? Bo ty tak naprawdę musisz, ty masz rozpoznać siebie, sam siebie. Masz prawo marzyć, mój drogi, moja droga. Masz prawo pragnąć i masz prawo być tym, kim naprawdę chcesz być, kim naprawdę chcesz zostać. I niech tak naprawdę nikt ci nie mówi, nie pozwól na to, że się nie da. Absolutnie. Bądź tak jak ten Bonaparte, o którym była mowa, tak? Który w swojej głowie już po prostu widział koronę, zanim jeszcze tą koronę dostał, tak? Zanim ją dotknął swoimi dłońmi. I nie zapominaj, że właśnie ta twoja wyobraźnia, to co ty sobie tam wyobrazisz, to wszystko, moi drodzy, to jest twój plan działania, naprawdę. Twój obraz wewnętrzny to właśnie jest to takie ziarno przyszłości. Co zasiejesz, to to wykiełkuje. Naprawdę. Dlatego zasiej to z taką wiarą, podlewaj, no, w cudzysłowie, taką codzienną cierpliwością, ale oczywiście nie zapominaj, że trzeba dołożyć do tego wszystkiego działanie, tak? No i wyrośnie z tego życie tak naprawdę takie, o jakim sobie marzysz. Bo ty jesteś twórcą tego świata. Ty jesteś autorem właśnie swojej historii. I nie bój się tak naprawdę pisać śmiało tej swojej historii. Pisz ją z rozmachem. To, o czym marzysz. Bo nikt inny, mój drogi, nikt nie zna twojego serca tak jak ty sam najlepiej to znasz. Wszystkiego dobrego ci życzę i do zobaczenia za tydzień.